Podobno jesteś największą żyletą tego programu. Wszyscy uczestnicy mówią, że mimo, że ten program kiedyś wygrałeś, mimo, że byłeś jednym z nich, to najbardziej ich wszystkich ścinasz.
Słuchaj, to jest prawda, ponieważ dlatego, że wygrałem, to wiem, że największa zaleta tego programu to jest krytyka. Czyli to, że ktoś ci mówi prawdę, co się wydarzyło w programie, że nie obrastasz piórka i nie wydaje ci się, że jesteś już, nie wiem, herosem całego świata. Każdy dzięki temu programowi się rozwija, ale żeby się rozwijać, musi wiedzieć, na jakim punkcie jest w danym etapie, gdzie poszedł w dobrą stronę, a gdzie popełnił parę błędów. I ja staram się być bardzo uczciwy wobec nich, bo wiem, że bardzo dużo dali pracy, żeby znaleźć się w tym miejscu, w którym są teraz.
A czy jakbyś miał taką propozycję, żeby jeszcze w jakimś programie, gdzie się ocenia taniec, wystąpić, to podjąłbyś takie wyzwanie?
Słuchaj, jak najbardziej, ale to naprawdę musiałby być You Can Dance. Wydaje mi się, że to jest jeden z nielicznych programów, który jest bardzo uczciwy wobec uczestników, a przede wszystkim ma tą ogromną siłę, że widownia bardzo mocno ma tutaj dużo do powiedzenia, tak? A jednak to jest ważne, żebyśmy my tańcem się komunikowali z widownią, nie tylko tak, że tak powiem, każdy dla każdego, to jest praca w teatrze, czasami dla 20 osób, dla 50. To jest jednak pokazanie tego języka tańca dla większej ilości osób, po to, żeby przekazać emocje, przekazać to, co się tym osobom wydaje w tym momencie za ważne, pokazać technikę, którą się pracowało przez wielenaście lat i tak dalej, i tak dalej.
A komu z uczestników kibicujesz najbardziej? W kim widzisz największy talent?
Obiecałem sobie, że tego nie ujawnię z jednego prostego powodu. Staram się być uczciwy i zawsze oceniam jeden do jeden to, co się dzieje w tym momencie na odcinku. Nawet jeżeli mój faworyt, że tak powiem, powija mu się noga i nie robi tego jak najlepiej, to ja nie boję się go skrytykować. Nie mam problemu z tym, żeby komuś powiedzieć, że coś jest nie tak. Z jednego prostego powodu. Jestem bardzo niezależny w stosunku do tego, co się dzieje tutaj na tej scenie i tak jak mówię, wydaje mi się, że nic mnie nie trzyma. Ja jestem też jedną z nielicznych osób w Polsce, która robi castingi otwarte dla tancerzy, a tak naprawdę każdy z nas mógłby je wziąć, tych tancerzy z telefonu do swoich projektów. Z tego nie robię, bo ja sam się dostałem z castingu, zanim jeszcze był You Can Dance, do różnych projektów, a You Can Dance też mi pokazał to, że jak gdyby ta droga jest najbardziej uczciwa, pokazuje po prostu umiejętności ludzi. I jest taka jedna rzecz, którą nagrałem na Malcie i z perspektywy pracy po castingach i po pracy na Malcie uznałem, kto byłoby fajnie, żeby wygrał ten program. Ta osoba jest na razie w tej finałowej czwórce, choć miała różne perypetie ze sobą w całej tej edycji. Nie zawsze była najlepsza.
Kobieta czy mężczyzna?
Ja bardziej trzymam kciuki za dziewczyny. Wydaje mi się, że są w tej edycji mocniejsze, choć nie ukrywam, że faceci bardzo solidnie ich gonią i nie spodziewałem się, że ta rywalizacja na końcu się tak bardzo zbliży jakościowo między płciami, tak? Wydawało mi się, że dziewczyny odlecą i nie będzie w ogóle żadnej szans, żeby faceci ich dogonili. My po prostu jako faceci mamy mniejszą konkurencję. To jest ten problem, że oni muszą się sami nakręcać. Z dziewczynami jest łatwiej, bo one mają, jest po prostu 5000 dziewczyn na jedno stanowisko I automatycznie człowiek myśli o tym, żeby zrobić jak najlepiej te swoje rzeczy.
A czy czujesz się już trochę celebrytą?
Nie, zdecydowanie nie. To jest rzecz, która automatycznie przychodzi przy You Can Dance, przy pracy z telewizją, czyli taka siła rozpoznawalności. Wydaje mi się, to też trudno mi powiedzieć, ja nigdy nie rozpatrywałem tego słowa jako coś konkretnego, ale wydaje mi się, że zawsze celebryta to jest tylko człowiek, który jest sławny z tego, że jest sławny. Wydaje mi się, że poza You Can Dance'em, najprościej rzecz biorąc, teraz odbywa się 1 czerwca moja premiera w Teatrze w Elblągu. Za chwilę mój film, który był wystawiony w zeszłym roku, zdobył wiele nagród na taneczny film, o którym bardzo rzadko się mówi w Polsce, ale za granicą jest bardzo mnóstwo informacji o nim. Królowa Ciszy wędruje na kolejny festiwal, jest w teaserze najważniejszego festiwalu filmu dokumentalnego w Australii i tak dalej, i tak dalej. I mi się wydaje, że ja się tym spełniam przede wszystkim. Tutaj mam rolę jednak, tak jak mówiłem na samym początku, jury, to jest taka rola moim zdaniem służebna wobec tych osób, które tu występują. Wydaje mi się, że siła uczestników może być taka, że ten program nie jest o jurorach, tylko jest o uczestnikach. Zawsze im to powtarzam, żeby tak tworzyli tą choreografię na scenie, tak tworzyli swoje solówki, żeby nie było wątpliwości, że to jest program o tańcu i o uczestnikach.
A na co wygrałeś, na co wydałeś swoją wygraną z programu?
Wiesz co, to bardzo różnie. Część pieniędzy poszło na edukację, bo od razu jak byłem w Stanach Zjednoczonych, te zajęcia były mniej więcej, nie wiem, 3 razy dziennie po półtorej godziny. Dla człowieka, który jest z Polski, było to za mało. Ja sobie od razu załatwiłem sytuację, żeby tych zajęć było 8-9 w ciągu dnia, żeby mieć urwanie głowy przez 3 miesiące, to wykorzystać na maksa. Różnego rodzaju projekty, które tworzyły się zaraz po You Can Dance, też czasami trzeba było dołożyć trochę pieniędzy na to, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Część poszło na mieszkanie, dzięki temu mogę mieszkać tam, gdzie mieszkam i mam z tego ogromną satysfakcję i na pewien komfort życiowy. Więc bardzo różnie. Część pieniędzy się wydało, część się zainwestowało. Pieniądze szczęścia nie dają. To jest jak gdyby druga rzecz. Jest mnóstwo tancerzy, które szczególnie w polskich warunkach nie potrzebują pieniędzy do tego, żeby rozwijać swój talent i naprawdę to widzę, że ludzie, którzy mają energię, siłę i determinację do robienia celu, wygrywają w tym świecie tańca. Jeżeli ktoś myśli tylko o pieniądzach, mieliśmy takich bohaterów przy okazji tego You Can Dance. Jeżeli myślą o sławie, o pieniądzach, bardzo szybko się na tym przejeżdżają, albo troszeczkę później, ale i tak się na tym przejeżdżają, bo ta motywacja taka zarobkowa naprawdę nie ma sensu. Trzeba mieć trochę więcej siły i energii, żeby jednak się utrzymać na rynku, bo taniec nie jest taką dziedziną, która daje od razu wynik. Czasami czeka się 2-3 lata na to, żeby zrobić rolę swojego życia, żeby ona była rozpoznawalna nie w małym środowisku tutaj w Polsce, tylko rzeczywiście na świecie. I tego życzę wszystkim naszym tancerzom, niech po prostu zawojują cały świat.
A żona coś dostała?
Żona jest przede wszystkim cały czas ze mną i to też jest dziwne w tym całym świecie celebrycko popularnym. Mamy w tym roku 10. rocznicę ślubu, więc to też okrągłą. Wydaje mi się, że przede wszystkim ma mnie. To jest największa satysfakcja, że kiedy my możemy poświęcić czas dla siebie. Co jest najtrudniejsze przy moim trybie pracy, bo ja jak gdyby z projektu jednego przyjeżdżam na drugi, to właściwie zawsze robię to zazwyczaj poza Gdańskiem, gdzie mieszkamy, gdzie Magda pracuje jako inżynier technologii chemicznej.
Ale w jakąś taką podróż na rocznicę ślubu pojedziecie może?
To będzie mój pierwszy urlop od 8 lat. Wylatujemy do Afryki, do Namibii. Ja mam tam moją siostrę, która jest tam lekarzem. Zabieram moją żonę na 2 tygodnie, odpoczywamy, spędzamy miło czas. Ja mam wtedy też urodziny, jest nasza rocznica ślubu, więc fajna przygoda. Zobaczymy zeberki, słonie, lwy, pędzące żyrafy. Mam nadzieję, że zresetujemy się ponownie na to, żeby kolejne wyzwania wziąć na klatę i rzeczywiście no, przemyśleć pewne sytuacje, jak stworzyć następne rzeczy.